Czy wyobrażasz sobie komfort pracy zdalnej na łonie natury bez obawy o rozładowany laptop? A może planujesz weekendowy wypad pod namiot? Poznaj PowerStation E dwieście, którą otrzymaliśmy na test od Temu. Jest to przenośna stacja zasilania firmy F F FlashFish, która umożliwia wygodne ładowanie urządzeń elektronicznych podczas podróży, a także w domu w sytuacjach awaryjnych. Już na pierwszy rzut oka PowerStation E dwieście robi wrażenie solidną i kompaktową konstrukcją. Obudowa została wykonana z plastiku pochodzącego z recyklingu. Na obudowie znajdziesz czytelny wyświetlacz L C D, który informuje o aktualnym poziomie naładowania, mocy wyjściowej i wejściowej oraz aktywnych portach. PowerStation dwieście oferuje szeroki wachlarz portów wyjściowych. Dzięki temu możesz ładować do sześciu urządzeń jednocześnie, pamiętając o łącznej mocy wyjściowej do dwustu watów, co czyni PowerStation E dwieście prawdziwym centrum zasilania. Jednak prawdziwą gwiazdą zestawu jest panel słoneczny o mocy stu watów. Występuje również w zestawie z panelem sześćdziesięciowatowym. Dlaczego jest on taki ważny? Panel słoneczny to klucz do prawdziwej niezależności energetycznej. W sytuacjach, gdy dostęp do tradycyjnego gniazdka jest ograniczony lub niemożliwy, to panel słoneczny staje się naszym darmowym i ekologicznym źródłem energii. Wystarczy wystawić go na słońce, aby rozpocząć ładowanie stacji. To nieoceniona zaleta, która wyróżnia PowerStation E dwieście na tle konkurencji. W kieszeni panelu znajduje się kontroler mocy z portami U S B A i U S B C, które umożliwiają ładowanie urządzeń elektronicznych, na przykład smartfona czy laptopa. Panel słoneczny przyda się też do ładowania awaryjnego, na przykład kamery do monitoringu działki. Wygodę użytkowania oraz przenoszenie zapewniają składana konstrukcja oraz rączka. Duża ilość zabezpieczeń, między innymi przed przeładowaniem, przeciążeniem czy zwarciem, a także otwory wentylacyjne odpowiadają za bezpieczeństwo podczas korzystania ze stacji. Ekran cyfrowy PowerStation E dwieście wyświetla informacje, na przykład poziom baterii, moc wyjściową, wskaźnik napięcia stałego D C i przemiennego A C, alerty dotyczące rozwiązywania problemów i tym podobne. Ładowanie stacji odbywa się z gniazdka sieciowego, gniazda zapalniczki samochodowej, a także z panelu solarnego poprzez wyjście P V. Po dwóch tygodniach intensywnych testów jesteśmy przekonani, że to urządzenie zasługuje na Waszą uwagę, a jego nieocenioną rolą będzie zapas energii dla Waszych urządzeń. Na pełną recenzję oczywiście zapraszam na technosenior kropka com.